Wybierz ulicę, ja gnam na przełaj. Wszystko się ogarnie.
Dlaczego właściwie to robisz, Max?
O co chodzi? Dają grubą kasę i możemy to kopać na bank. Kto by tego nie chciał?
Znam cię, Max. To nie takie proste. Ty może mieć swoją krucjatę, ale nie ty.
Powiem wprost. Po naszym rozstaniu nie miałem nic. Łapałem różne fuchy, żeby zarobić. Czasem nawet dla familii.
Zaryzykowaliśmy i przegraliśmy. Zrobiłeś, co musiałeś.
Przyjazd do Ameryki to było jedno wielkie ryzyko. Zresztą, jak wiesz, że wygrasz, to żaden hazard. Ty masz swoje interesy. Nie potrzebujesz nas. Dlaczego w to weszłeś?
Ktoś musi pilnować Tylera. Startuje w ulicznych ligach, żeby dostać się do wyścigu. Jest wściekły i skupiony na Navarro. Będzie nas potrzebował.
Myślisz, że mamy szansę?
Po tym wszystkim nie odzywał się przez sześć miesięcy. Skoro wrócił, to wierzy, że może wygrać. A ja nie puszczę brata samego na wodę.
Ha! Wiedziałem. Stęskniłaś się.
Będę was wspierać tak długo, jak nie będziecie z nim karać. Robię to dla was dwóch. Nie dla
Ja cię znam, Jason. Nie zdołasz się powstrzymać. A da!